Witam Was ponownie. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić tak zwane ciabaty. Tutaj użyjemy nieco inny proces. Użyjemy tak zwaną podmłodę. Czym jest podmłoda? Podmłoda jest to zaczyn zrobiony z bardzo małej ilości drożdży świeżych, mąki i wody. Jest podobnie wygląda i działa do zakwasu na naturalnych drożdżach, ale jest przy użyciu drożdży piekarskich i zajmuje nie tak długo jak wyprowadzenie zakwasu takiego żytniego czy pszennego. Rozciągamy ją, zakładamy. Z drugiej strony też. I tak z czterech stron sobie te ciasto właśnie tak składamy. I na koniec obracamy je i odkładamy jeszcze na jakąś godzinkę, żeby sobie podrosło bardziej. Wracamy do naszych ciabatek. Zobaczcie, ciasto nam bardzo ładnie tutaj wyrosło. Zastosowaliśmy podwójne nawodnienie, jest on bardzo lekkim pieczywem i świetnym na przykład na jakieś grzaneczki czosnkowe czy właśnie kanapki. Naprawdę bardzo fajne pieczywko. Jest bardzo lekkie, naprawdę warto spróbowania. Jest dosyć pracochłonne, ale naprawdę efekt jest wspaniały.